Kolejny dzień. My już spakowani. Powoli się wyprowadzamy z pokoju i idziemy do... I idziemy, i idziemy do pokoju dwa piętra niżej na jedną nockę. I dzisiaj prawdopodobnie jest chill i plażing. Zobaczymy. Ale najpierw jakieś yy, pewnie śniadanko. Drobne turbulencje na starcie. <clears throat> Wymeldowaliśmy się, ale nie możemy się zameldować, bo niby jest pokój od trzynastej wolny, a wczoraj w nim byliśmy i było wszystko ok. <laughs> No ale mówi się trudno. Musimy się przepakować tutaj. Już się przepakowaliśmy. Niestety druga komplikacja jest taka, że skuterów nie ma, chociaż rezerwowaliśmy sobie na dzisiaj tego, ale jest out of order. Wszystkie są out of order. No niestety. Ale się sfrajerzyłem, że zostawiłem im za dużo paliwa. No i teraz co? Trzeba zamówić graba. Jedziemy na śniadanko. Zaczynamy miło dzień. Tak, kochanie?
Tak.
Wysiedliśmy już. <clears throat> Idziemy do knajpki. Dostaliśmy stolik.
Takie...
Dobra, jesteśmy w knajpie Tam Tribe? Jakoś tak? Typowa śniadaniownia. Rzućmy okiem. Uwaga, jest mój faworyt. Dobra, zapadła decyzja o tym, żeby wziąć e, full breakfast, czyli takie typowe angielskie śniadanie, bo chodziło za mną. A Maja sobie weźmie
Nie wiem jeszcze.
i ja sobie wezmę smoothie jakiegoś miksa. Ale zaraz zobaczycie.
Eee...
Wyszliśmy już ze śniadaniowni. No mega, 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 mega dobre.
Zapłaciliśmy za to dobrodziejstwo osiemset pięćdziesiąt batów. W tym momencie jeszcze czekam na Maję. Idziemy do seven eleven, a potem kierunek morze. Jak odpływ i wody nie ma, to przypływ i plaży nie ma. To, to jest, to jest dopiero. Ogólnie pewnie trochę głośno, będziecie narzekać, że mnie nie słychać, a słychać wszystko inne. Ale taka jest rzeczywistość. Kokoski, śmieci, mała plaża, bo to jest przypływ, jak słyszeliście. Idziemy w tamtą stronę szukać czegoś, kawałka raju dla siebie. Chodź, Małżowinko, chodź, chodź. Jakby ktoś był zainteresowany, gdzie jesteśmy i jaka plaża, to mieliście przed chwilą. Z tamtej zrezygnowaliśmy, bo było dużo łódek. O, tutaj są łódki. Ale zobaczymy, szybka obczajka pójdzie. Właśnie się rozbiliśmy, znaleźliśmy nasze, nasz skrawek w niebie. To siup do morza. Nie jest odczuwalna różnica między temperaturą wody a temperaturą powietrza, a wręcz, <laughs> a wręcz bym powiedział, że jest cieplejsza woda w powietrzu. Słone. Właśnie ogarnąłem bilet na busa jutro ze stacji K P Office Krabi do Phuket Bus Terminal. Data wyjazdu dziesiąta, data przybycia trzynasta. O, V I P. Proszę bardzo. pięćset czterdzieści batów.
Dobra. Ogarnięte. Bilecik kupiony razem z niepotrzebną jakąś, jakimś ubezpieczeniem a propos kowida. No cóż, zostałem naciągnięty na sto siedemdziesiąt batów. I teraz zasłużony odpoczynek, czyli do wody. Po drodze w seven eleven kupiliśmy sobie dehydrated mango. Powiem wam.
Liofilizowane.
Proszę?
Liofilizowane.
Liofilizowane, tak. Powiem wam, że jesteśmy mile zaskoczeni. Jak chipsy. I super smaczne. U nas bez zmian. Jak tam było na plaży?
Fajnie.
Tak.
Chillowo.
Chillowo. A teraz chillowym krokiem udajemy się na obiadek do restauracji. Znaleźliśmy restaurację z bardzo dobrymi opiniami, ale jest pusta. Znaczy restauracja, po prostu knajpa. Taka bardziej lokalsowa. Więc zobaczymy. Ja tradycyjnie pad thaia, Maja nietradycyjnie pad thaia. I jakiegoś tam watermelona do picia. I Maja pineapple. Zobaczymy, co to będzie. Prędziutko, prędziutko. Jeszcze czekamy na Mai yy, pićku. Wygląda dobrze.
Zobaczymy, jak smakuje.
To było coś. To było coś pięknego.
W końcu.
Ten pad thai chyba awansował na drugie miejsce.
Tak, zdecydowanie.
Kurde. E, jedyne, do czego się mogę przyczepić, to watermelon został posłodzony. Ja nie jestem w stanie go wypić. E, to jest w porządku.
No i Maja mówi, że sosik. Tak? Sosik?
Hmm.
Coś tu jest nie tak w tym?
Jest bardzo dziwny smaku.
A, jest bardzo dziwny.
Jakby jakieś kwiatowe coś.
No tu wszędzie są kwiaty. Tu... No i przemiła właścicielka. Super. Naprawdę polecajka. Jak to się nazywa? A, Aonang Restaurant chyba tak.
Coś na O. Na A.
No jakby
Nazwa jest tutaj.
za tą dobroć zapłaciliśmy pięćset dwadzieścia batów. Dwa super pad thaie, jeden panchang, dwa smoothie i spring rolls.
Spring rolls.
Jedziemy już z gościem, wracamy do pokoju. Yy, obczajamy sobie jeszcze, gdzie będziemy mieszkać jutro. Bo się okazało, że ten hotel, który sobie wybraliśmy, niestety jest niedostępny. A więc Maja szuka. Jeszcze zobaczymy, czy odpiszą nam na maila, bo wysłałem do nich maila. Eee, no, także wracamy, myjemy się i ogarniamy nocleg na jutrzejszy dzień. Ale najważniejsze, że transfer już mamy. <laughs> To mamy sporo czasu, żeby w razie czego jutro jeszcze coś znaleźć. Nie wiem, co ja tam nagrywałem ostatnim razem, ale jesteśmy w pokoju. Już jest jakiś czas temu. Yy, umyci, trochę wypoczęliśmy, ogarnęliśmy, co najważniejsze, ogarnęliśmy spanie w Phuket. Mamy transport, mamy spanie, więc jest wszystko dograne. Jedyne, czego nie mamy, to ostatniej nocy w Phuket przed odlotem, bo nasze miejsce na ostatni tydzień na ostatni tydzień przed odlotem jest po drugiej stronie Phuket, po drugiej stronie Cypla.
No nie do końca, po prostu...
Mamy daleko, po prostu mamy daleko do, do lotniska, wylatujemy wcześnie rano, więc nie chcemy się przebijać przez korki, tak jak to było w Bangkoku, e, gdzie tak naprawdę było na, e, na styk wszystko. Nie chcemy powtór- nie chcemy powtórki, więc ostatniej nocy po prostu się przeniesiemy bliżej lotniska. Co teraz? Teraz sklep i zabicie komara, który dwa razy go trafiłem
Ja też go czachnęłam już raz.
i on dalej żyje.
Dobra, i co ja mówiłem?
Że idziemy do sklepu.
A, idziemy do sklepu. I nie wiem, czy mówiłem, że idziemy dzisiaj do... na miasto. W każdym razie nie idziemy na miasto. Trochę nas spaliło to słońce dzisiaj. Więc potrzebujemy odpoczynku. Więc tak naprawdę... Co zabiłaś?
Nie wiem. Jakiegoś robala.
Welcome to Thailand, ka. Pożegnaj się.
Pa, pa.